Możemy zaczynać zamknięcie JDD tegorocznego. Było nam bardzo, bardzo, bardzo miło Was gościć tutaj w hotelu Galaxy po raz kolejny. Przejdziemy od razu, nie będziemy Was długo trzymać, przejdziemy od razu do wszystkich czynności zamykających. Zacznijmy od konkursów. Najpierw od konkursu ankietowego, ponieważ jak zawsze zbieraliśmy ankiety, w tym roku bardzo wielu z Was wypełniło te ankiety. <laughs> Tak, za koszulki oczywiście. Ale mamy dla was też nagrody i rozlosowaliśmy je już i będziemy tutaj prosili was o, mam nadzieję, że są te osoby, które zostały wylosowane. Więc tak, po kolei będzie najpierw tak, Daniel Kostrzewa, ja biorę to z e-maili, po prostu nie mówię całego maila, żeby potem nie spamować nikogo. <laughs> Jest Daniel Kostrzewa może? Jak nie, to będziemy kontaktować się mailowo, także nie ma tu problemu. Mamy namiary na was. Okej, nie ma. Sławomir Maczyński? Nie ma. Idę tak iteracją po kolei po wszystkich. A wy wiecie, jak jest, że jak się za dużo iteracji robi w programowaniu, to nie jest się deweloperem, tylko deweloperem. Dobra. To były dwa wyjazdy do apartamentów szczyrkowych, apartamentów parkowych w Szczyrku. <laughs> Połączyłem całkiem zgrabnie. Okej, teraz tak, wejściówka na JDD, Paweł Jarecki. Też nie ma. Będziemy wysyłać mailem, nie wejściówkę, wejściówkę wyślemy pocztą tradycyjną. Wejściówki na For Developers 4. Podlaski Marcin, też nieobecny. E. Blutke. Jest? Tak, osoba, która ma taki mail? A, no to nie ma niestety. Jakub Dunia? Też nie ma. Destankiew? Taki początek maila? Nie. Jest Kustosz? To ostatnie to była wejściówka na Atmosfera. Nie ma. Dobrze, będziemy się kontaktować mailowo. Zostało to ogłoszone publicznie, więc wszystko jest ok. Dobra. Teraz konkurs, który budził dużo emocji. Space Race, gdzie było naprawdę dużo zadań do wykonania i tutaj kilka zespołów naprawdę dwoiło się i troiło, żeby je wykonać i naprawdę się to udało. Mamy nawet nagranie jednego uczestnika, który w przebraniu superbohatera, to był chyba to był Sumo Man, jeżeli dobrze pamiętam, <laughs> pojawił się na jednym z wykładów. Okej, i tutaj pójdę może od trzeciego miejsca, to ja mam te zgłoszenia, te karty.
Okej, trzecie miejsce i koszulki to będzie. Po kolei, po kolei, po kolei. A, zespół bez nazwy, ale to był, w zespole był tam Jarek Pałka, Tomek Borek, Jacek Jagieła i Dominika Musiał. <laughs> Gratulacje. Dzięki. <laughs> Okej, drugie miejsce zajął zespół, który się nazywał Warzywa. Warzywa, ktoś? Pojechali. A, oni wyjechali. Dobra, to im będziemy nagrody wysyłać. I pierwsze miejsce zespół, który się nazywa Stosowani. Czy są na sali? Są, jest przedstawiciel. <laughs> Tam są nagrody, brawa. To chyba od was z teamu zresztą była osoba, ten Sumoman właśnie. No tutaj generalnie można popatrzeć, ta kartka jest wypełniona tak z obu stron nawet, także już po prostu narobili tych zadań bardzo, bardzo dużo. Okej, to były konkursy. My chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować naszym partnerom, którzy byli z nami, którzy nas wspierali, którzy pomogli nam stworzyć dla was tę konferencję. Wielkie podziękowania dla naszych prelegentów. Tutaj przejdę na angielski na chwilę. Thank you very much for our English speakers, speakers from abroad. Thank you, thank you. Bez nich tak naprawdę ta konferencja no, niewiele byłaby warta, bo czymże jest konferencja bez wykładów, bez tutoriali, bez warsztatów. Wielkie podziękowania także tutaj do naszej rady programowej. Chłopaki bardzo pomagali nam w wybieraniu tematów, pomagali nam w tym, żeby te wykłady były jak najlepsze. No i oczywiście wielkie podziękowania dla całego teamu proideowego, który stworzył JDD w tym roku i mam nadzieję, że wam się bardzo podobało, bo tutaj cały zespół pracował bardzo ciężko. Trochę chodziliśmy, to był taki trochę sen na Javie, można powiedzieć. Przez ostatnie 2 dni mało snu, <laughs> takiego normalnego, więc nam się wszystko już zaczynało lekko mieszać. I zapraszamy was za rok, 12-13 października. Rejestrację mamy już otwartą, także rejestrujcie się do nas na JDD. Wiecie dobrze, jak wygląda ta konferencja. Ona będzie, myślę, że jak się dobrze pójdzie, to pewnie znowu tu, chociaż już było trochę tłoczno, <laughs> ale tłok akurat to jest chyba najlepsza metoda, żeby się lepiej poznać. <laughs> A po drodze zapraszamy was też na For Developers, to jest 20 kwietnia w Warszawie. No i zapraszam was też bardzo serdecznie 18-19 maja do Warszawy na Atmosphere Conference. To też są konferencje, które tworzymy w ramach Proidei.
Wszystkie programistyczne, więc skierowane przede wszystkim do was. Dzięki wielkie za ten rok, dzięki wielkie za to, że byliście z nami. Było was naprawdę dużo <laughs> i było naprawdę imponująco i to była wielka przyjemność dla was tworzyć tę edycję JDD. Dzięki. <laughs> To weźcie. Jeszcze mały bonus na koniec. Tutaj dziewczyny przypomniały, mamy trochę koszulek do rozdania. Właśnie, uznały, że będą rzucały, dobrze. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, szczerze mówiąc, ale kto się tam... Przejdźcie tam na bok, dziewczyny, może bardziej. Kto się tam najbardziej będzie uśmiechał do dziewczyn, ten dostanie pewno, więc... <laughs> Dobra, dzięki i do zobaczenia za rok.